Hej, witam cieplutko na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na haul perfumowy i wiecie co mam na końcu języka, żeby powiedzieć w ciemno, ale do końca taki nie będzie, ponieważ owszem, dwie pozycje wybrałam w ciemno, ale jedna to już jest wybór świadomy. Także jeżeli macie ochotę i jesteście ciekawi, jakie pozycje perfumowe dołączają do mojej kolekcji, zapraszam do oglądania dalej. Zacznę od marki hiszpańskiej, którą będę testowała po raz pierwszy. To jest marka, którą już miałam na liście marek do przetestowania, do poznania. Armand Basi, nie wiem jak to się czyta, czy ja dobrze czytam. Kompozycja In Red. Są to perfumy o pojemności 100 ml. Przepiękny, czerwono-krwisty flakon. Ma również taki bardzo ciekawy skład. Tutaj znajduje się róża, jaśmin, konwalia, nuty drzewne, piżmo, również imbir, cytrusy, także dość taki, wiecie, on jest cytrusowo-drzewny zapach. Mam wrażenie, że jest bardzo ulotny na mnie, ale to jest tylko takie, wiecie, wrażenie. Jeszcze tego zapachu na tyle nie znam, żeby się o nim tak wypowiedzieć na 100%. Zużycie jest takie dosyć spore, dlatego że ja się potrafiłam dopsikiwać tym zapachem w ciągu dnia. Ma taki klimat, ale to nie jest zapach Dolce Gabbana Light Blue, ale ma taki właśnie klimat Dolce Gabbana Light Blue. Gdzieś tam właśnie przy otwarciu mi przypomina, później właśnie ten vibe Light Blue się zaciera. Bardzo przyjemny, taki wiosenno-letni, cytrusowy świeżak mogę powiedzieć. Także no jestem bardzo zadowolona, to jest mój zakup w ciemno, mój wybór w ciemno. Jestem bardzo zadowolona, jeżeli chodzi o takie moje pierwsze wrażenia. No i oczywiście co, będę testowała dalej, także przyjdę oczywiście z jakąś tam obszerniejszą recenzją na temat tej marki. W ogóle dajcie mi znać, czy już testowaliście w ogóle Armand Basi i jakie macie w ogóle doświadczenia z tą marką. Jeszcze muszę dodać, że to nie jest marka ze średniej ani drogiej półki cenowej. To są takie ceny przystępne. Nie wiem, ile w Polsce kosztuje, ja chyba coś przeliczając na złotówki dałam około 100, 110, 120 maksymalnie polskich złotych za ten zapach, także za 100 ml perfum uważam, że ta cena jest całkiem, całkiem. Kolejny mój wybór to już jest taki świadomy wybór. Ja ten zapach znałam, przetestowałam go dwa razy. Koleżanka Paulina raz przyniosła mi go tak do przetestowania do pracy. Spodobał mi się, mimo że ten zapach nie ma zadziorności w sobie, nie ma takiego charakteru, nie ma takiej w sobie drapieżności, którą ja po prostu kocham w zapachach. Ale ma to coś, co po prostu spodobało mi się. La Nuit Tresor Nude od marki Lancome. I to jest zdecydowanie moja tresorka. Każdy, wiecie, gdzieś tam szuka tej swojej kompozycji, jeżeli chodzi o jakąś linię. Każdy ma swojego aliena, każdy ma gdzieś tam swoją tresorkę i to jest zdecydowanie moja tresorka. Pomimo tego, że nie posiada charakterku, takiego wiecie, wampa można powiedzieć, lub wiecie, takiej drapieżności. Uwielbiam ten zapach i powiem Wam, że przygotowywuję taką recenzję, dlatego że on na mnie w jakiś sposób działa, a w jaki to się dowiecie właśnie po tej recenzji. Nie chcę tutaj niczego spoilerować. Przepiękny flakon, przepiękny kolor w ogóle. I w całej swojej kolekcji posiadam dwa takie zapachy, które mimo że całkowicie mają inne kompozycje, inne nuty, nie mają ze sobą nic wspólnego, ale jeden i drugi działa na mnie tak samo. Tutaj bardzo mnie też zaskoczył, bo jest nutka kokosa. I ten kokos, jaki to jest piękny kokos, wiecie co rzadko się zdarza właśnie w zapachach, żeby ten kokos wybrzmiewał tak ładnie. No przeważnie no te kokosy się gdzieś tam kojarzą z olejkiem do opalania w przeważającej właśnie ilości, a ten kokos ma bardzo ładną barwę zapachową, plus do tego właśnie jest tak otulony taką cieplutką wanilią. Czekajcie na recenzję i dajcie mi koniecznie znać, czy posiadacie tą właśnie tresorkę Nude i jakie są Wasze wrażenia. I to jest, jeszcze dodam, prezent od mojego męża Gumisia razem z ostatnim prezentem, którego za chwilkę Wam zaprezentuję. Issey Miyake A Drop D'Issey z nutą deszczu. Na temat tego zapachu nagrałam taki test na żywo, można powiedzieć, i opowiedziałam o swoich pierwszych wrażeniach właśnie związanych z tym zapachem. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to zapraszam. Tutaj u góry wysunie się link do tego filmu. Dodam, że to jest dla mnie bardzo emocjonalny i sentymentalny zapach. I ten zapach zrobił totalną rewolucję nie tylko w moim nosie, ale w moich emocjach. Zapach godny uwagi, godny do przetestowania. Jeżeli chcecie znać szczegóły, wiedzieć coś więcej o tym zapachu, zapraszam właśnie pod link, który wcześniej Wam się pojawił, oraz do opisu na dole, gdzie również zamieszczę bezpośrednio link do odcinka z tym zapachem. I mam jedną próbkę, którą zakupiłam, w ogóle mocno zaskoczona, dlatego że to jest marka, która nie ma takich, wiecie co, perfum do kupienia. Vivian Gray, niemiecka marka, ona ma luksusowe mydła i balsamy, to znaczy luksusowe mydełka do rąk i tam balsamy. Ja tą markę kupowałam u nas, bo są takie, wiecie, zestawy. Jeżeli uda mi się znaleźć zdjęcie, to tutaj Wam wstawię. Może Wam się marka nie kojarzyć, ale po opakowaniach gdzieś tam skojarzycie. Także byłam zaskoczona, że ta marka posiada jakieś perfumetki, bo to nie są jakieś pełnowymiarowe flakony, to są dziesiąteczki, ale za euro 90 mówię, dobra, biorę do koszyka, zobaczę, jak te zapachy się przedstawiają. To są perfumy, to nie jest woda toaletowa, perfumy. Nie wiem jeszcze, wiecie, jak z trwałością i tak dalej, bo nawet nie miałam okazji nosić, ale pierwsze wrażenie było Typowy taki zapach na wiosnę, na lato, także będę sobie testowała i kiedyś może wrócę z taką pełniejszą recenzją, czy te w ogóle zapachy są trwałe, czy nie, ale w ogóle za tą cenę to uważam, że nawet jakby się miało dopsikiwać po kilka razy, wiecie, na dzień, no to warto. I również otrzymałam próbkę i to nie byle jaka próbka, dlatego że to jest marka niszowa Parfums de Marly Kalan. Jest to marka, którą mam na liście do przetestowania. Mam taki, zapomniałam nazwy tych perfum, mocno taki fuksjowy flakonik, tutaj Wam się pokażę. A dostałam flakonik czerwony, czyli ten Kalan. One kosztują chyba około 170 euro z tego co pamiętam, ale powiem Wam, no tyle takie jest zużycie, czyli miałam w sumie 3 razy go na sobie, tak delikatnie, bo bałam się go gdzieś tam rozpylać, ponieważ on ma przyprawy w sobie. Jak ja przeczytałam, że on ma przyprawy, to tak odkładałam, nie chciałam go na początku testować, ale kiedyś właśnie byłam w domu wieczorkiem, mówię, a dobra, przetestujemy sobie, jak coś to jest mydło, jest woda, także się zmyje, ale powiem Wam, to jest niesamowity zapach, który zrobił na mnie wrażenie, takie wrażenie, że ten zapach wylądował na liście do kupienia, mimo tego, że tam są przyprawy, ale one są tak subtelne i idzie ten zapach w kierunku bardziej męskim, dlatego że no w ogóle to jest kompozycja unisex, ale zdecydowanie bardziej idzie ten zapach w kierunku męskim niż damskim, ale ujął mnie taką swoją właśnie charakternością. Ten zapach to jest zapach z charakterem, także może kiedyś zagości jako pełnowymiarowy flakon w mojej kolekcji. Dajcie mi znać, czy Kalana testowaliście, czy Kalana posiadacie i co o nim myślicie, bo powiem Wam, że nie ma zbyt dobrych opinii gdzieś tam w świecie. Okej, to już by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy haul perfumowy. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, za obecność. Koniecznie dajcie mi znać, czy któryś z zapachów testowaliście i jakie macie właśnie opinie na ich temat. I dajcie mi znać, jakie są Wasze łowy, co upolowaliście, czy udało Wam się coś kupić w ciemno albo świadomie. Także czekam na Wasze właśnie odpowiedzi w komentarzach. Dziękuję ślicznie za oglądanie i do kolejnego odcinka. Buziaczki, na razie, pa pa!